Jeżeli ktoś z nas jest uczulony na rybę, inaczej, ma nietolerancję po zjedzeniu ryby, może to nie jest uczulenie na rybę, może to jest uczulenie na alergen, który znajduje się w rybie, a jest to alergen pasożytów ryby. 30% osób uczulonych na alergeny ryby jest tak naprawdę uczulonych na alergeny pasożytów, które są w mięsie ryby. Jeżeli bardzo lubicie rybę, a nie możecie jej jeść, może warto wykonać diagnostykę komponentową, to jest diagnostyka, którą prowadzi lekarz oczywiście, żeby sprawdzić, który z alergenów jest odpowiedzialny za nasze objawy. Natomiast zawsze warto pamiętać o tym, że surowe bądź nie do końca poddane obróbce termicznej mięso ryby jest bardziej uczulające niż takie, które jest poddane intensywnej obróbce termicznej. Z tym, że alergen ryby jest tak silny, że warto eksperymenty robić tylko i wyłącznie pod kontrolą lekarza.